I nagrywaj te karpie.
Jak?
Normalnie, przecież to.
Uważaj, ten wielki motyl. U, wielki motyl.
Patrz, patrz, patrz.
Przestań!
Ja już się mam odtąd, bo mam już tego dosyć. Kamil! Aligator na tobie siedzi.
Dawid, co ty robisz?
I nagle Dawid. Kamil, popchaj Dawida. Jezu!
Chodź bliżej, chodź bliżej mnie.
Jejku!
Odejdź, Kamil.
Mam już dla was, mam.
Zejdź, Kamil!
Am ciu, ciu. Tarka, zrób mu zdjęcie też.
Robię!
Jedzą mi z ręki. Patrzcie. Karmił ktoś kiedyś karpia z ręki?
Nie?
Wow! Dawid?
Dawid, patrz!
Dawid!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Mam, ale to już czas moje, ja się pod wami podzieliłem.
Dawid, kurwa, wpadniesz zaraz.
Uwaga! Ostatnia akcja, karmienie.
Uwaga, Dawid wpada.
Uwaga, Dawid wpada.
Kamil, odejdź.
O, to jest wielki! Jaką ma paszczę wielką! Ła! No i co? Kto powiedział, że nie można karpia pogłaskać? O, to jest to potężny.
Wszystko mi się właśnie ta rybka czerwona.
Ciup, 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 o Jezu, ten wielki mnie chapnął.
Mi się ta żółta podoba.
Dobre to było.
Tata, a jaka ci się najbardziej ryba podoba? Gdzie ten aligator? Bo mi się tam ta żółta.
Kamil, pogładź.
Gdzie aligator?
Gdzie jest ten?
Aligator.
Nie aligator, tylko kameleon. Chodźmy do niego.
Kamil chciał ten wielki tak chapnąć.
No, spróbuj dać rękę.
Zaraz nas opierdolą to.
Nieprawda.
No dawaj go.
Ja się bardzo boję.
Nie wpadnij.
Ale go chapnie.
Nie, bo ja się boję tego.
Dawaj, dotknij go.
Kamila chapnął jeden.
On by mnie prawie capnął. Kurde, sam się on.